Państwa, jesteśmy w trzeciej części. Tutaj zakończyliśmy na wypowiedzi pani Elżbiety Grabarek, która jest pracownikiem Muzeum II Wojny Światowej, czyli można powiedzieć Muzeum Ludobójstwa, tak, ludobójstwa Polaków, Gdańszczan, Kaszubów i tak dalej. Tutaj nawiązujemy do 1308, mordu Gdańska, prawda, też, że to ludobójstwo jest w historii Gdańska jakby wpisane na przestrzeni dziejów, co najmniej od 1308, a ludobójstwo Słowian, no to właśnie od czasów, gdy no, jakieś szaleństwo zapanowało mniej więcej w VI, VII wieku, rugowania Słowian od Renu w kierunku Łaby, później za Łabą, potem za Odrę. Jesteśmy w tej fazie, kiedy jesteśmy umieszczeni jakby w KL Poland między Bugiem, Odrą, Bałtykiem a Karpatami. Jest to wielki KL Poland zarządzany przez, można powiedzieć, rząd hazaro-bolszewicki, który, gdybyśmy mu nadali epitet kapo, no chyba byśmy nie popełnili jakiegoś błędu, ale chcielibyśmy, żeby pani jako kobieta spojrzała, no niekoniecznie zgadzając się z naszymi tezami, żeby pani dokończyła ten wątek właśnie banderyzmu, bo ja myślę, że on jest w ogóle unikany, nie wypowiadamy, kim był Bandera, kim był Doncow, ci ideologie i co stoi za tą, czym jest ta ideologia tak naprawdę. No bo kult człowieka jako jednostki, jako Bandery czy Stalina, prawda, czy no jednostki generalnie, no musi się kojarzyć, wiadomo, tak jak Lenin się kojarzył z ideologią marksizmu, leninizmu, tak? Także tutaj jest ta ideologia banderyzmu i co to jest? Jakby pani troszkę szerzej to może... I jaka jest świadomość dzisiejszej młodzieży ukraińskiej, bo ona przybywa też do muzeum, czy to jest już groźne to pokolenie, bo żyjemy pokoleniami, czy to pokolenie ukraińskie, czy już jest zagrożeniem dla Polaków? Jakby pani w tej sprawie się wypowiedziała.
No tutaj kilka wątków padło.
Tak.
Przede wszystkim właśnie historycznie, to znaczy nie ma takiego państwa jak Ukraina, tak? Bo tutaj nie ma tego pierwiastka państwotwórczego, tak? Instrumentalnie traktowano tą ludność mieszkającą na tych terenach i robili to i Austriacy, i Niemcy, prawda? Oni jakby podburzali, tak, tą ludność przeciwko Polakom, tak, czy przeciwko Rosjanom, tak, że oni byli traktowani instrumentalnie.
Tak.
Oczywiście były pewne ruchy oddolne, tak, ta kultura ludowa, wiejska, tak, się pojawiała, stąd wytworzył się ten język ukraiński, ale on był na niskim poziomie i w zasadzie dzisiaj mamy też na przykładzie państwa ukraińskiego przykład, jak Ukraińcy zostali wykorzystani do tej rozgrywki, prawda? Wykorzystani przez Amerykanów do rozgrywki przeciwko Rosji, tak? Bo mówię o...
Czyli tak mówi pani historycznie, najpierw Austriacy, znaczy zaborcy Austriacy, później Niemcy, czyli Wołyń, mord wołyński, prawda?
No, tak, Austriacy używali ich, no wojna przecież, tak. No nie, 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 ale Niemcy nie, bo Pakt Brzeski, pokój brzeski, bo my mamy pewien problem, my sobie nie zdajemy sprawy z
Nie?
Z niebezpieczeństwa z traktatu brzeskiego, który bardzo potrzebny był w czasie I wojny światowej Niemcom, żeby ten front wschodni zamknąć, tak?
Tak.
Przecież Niemcy inspirowali i zapłacili Leninowi, już nie chcę wchodzić w te szczegóły. Chodziło o to, żeby Rosję wycofać jako sojuszniczkę Francji i Anglii, prawda? I zamknąć ten drugi front, bo Niemcy nie były w stanie walczyć na dwa fronty, tak?
Tak.
Mieli główny front na teatrze działań z Francją, tak? Tam był główny teatr. W związku z tym pokój brzeski to było wycofanie się Rosji z wojny. I w tym pokoju brzeskim brali udział Ukraińcy. I tam wytyczono nowe granice, do których Ukraińcy dzisiaj się odwołują, a to są tereny obejmujące Rzeszowszczyznę, Chełmszczyznę, Zamojszczyznę, tak? I Ukraińcy na tą mapę się powołują, że my dzisiaj zajmujemy ich terytoria. A to był akt niemiecki.
Podpisany 9 lutego 1918 roku, czytamy z internetu, zawarty w Brześciu 9 lutego między Cesarstwem Niemieckim, bo to jeszcze było wtedy monarchia, Cesarstwo Niemieckie, Austro-Węgrami i ich sojusznikami, Cesarstwem Bułgarii, Imperium Osmańskim, a Ukraińską Republiką Ludową, a ich sojusznikami Ukraińska Republika Ludowa.
Tak? Tak? Tak, oczywiście. Tak. No, proszę zwrócić, no więc właśnie, dlatego proszę zwrócić uwagę, ta mapka jest bardzo niebezpieczna.
Jaki był bunt w Polsce, to się o tym nie mówi, to pani ma rację, że to.
Tak, i my po prostu, Ukraińcy to przywołują wielokrotnie, ci nacjonaliści ukraińscy, że tu my ciągle jeszcze odbierzemy sobie, a więc tu byli instrumentalnie potraktowani. I teraz mamy drugi pokój ryski.
Czyli to był taki rozbiór Polski, można powiedzieć, po I wojnie światowej.
Tak, tak, bo jeszcze jakby nie było ustalono granic.
Traktatu Wersalskiego.
Tak jest, no nie było granic.
A nawet w traktacie wersalskim nie było wschodnich granic.
Tak, w ogóle nie było wytyczonych. I teraz mamy traktat ryski, drugi, raptem 21, tak, gdzie znowu Ukraińcy podpisują.
21, tak.
Proszę zwrócić uwagę, a oni tego nie widzą dzisiaj, że oni zaakceptowali tą granicę traktatu ryskiego.
Tak, też. Tak, tak było.
Prawda?
Rzeczywiście. Byli stroną w tym traktacie.
Tak, zobaczcie, jak oni manipulują Ukraińcy dzisiaj. Polacy po prostu są ignorantami historycznymi, bo nikt im tego nie mówi.
Czyli traktat ryski lub inaczej pokój ryski, traktat pokoju między Polską i Rosją, podpisany w Rydze dnia 18 marca 1921 roku, traktat zawarty pomiędzy Rzeczpospolitą Polską a Rosyjską Federacyjną itd., itd.
Tak. Tak, ale 2001.
I Ukraińską
Ukraińską. Ukraińską, proszę zwrócić uwagę, prawda?
Republiką, tak, Socjalistyczną Republiką Rosji, ratyfikowany przez naczelnika itd., tak, 16 kwietnia 21 roku. Ale Ukrainę, czyli traktat ryski dotyczył Polski, sowieckiej Rosji i sowieckiej, w jakimś sensie sowieckiej Ukrainy.
Ale tak. Ukrainy.
Tak.
Tak, i teraz jeszcze jest jeden element tutaj.
Dziękujemy, że Pani na to zwróciła uwagę, bo to są prawne.
Tak, prawne, no jako historyk.
To już apelujemy do naukowców, żeby się tym zajęli. Tak?
I jeszcze jeden element, który jest mało poruszany, co zarzucają nam Ukraińcy, ponieważ też Polacy mieszkający na wschodzie, którzy jakby przeszli na stronę ukraińską, bo my mamy takie rody, tak? Szeptycki jeden był po jednej stronie walczył, a drugi Szeptycki był po stronie ukraińskiej. Mamy tak, bo mnóstwo nazwisk, które są po stronie ukraińskiej, to są polskie nazwiska. Nawet brzmienie pokazuje, chociaż oni używają fonetyki ukraińskiej.
Tak, tak.
I o co chodzi? I tutaj mówi się tak, jak się interpretuje ten układ ryski, że Ukraina miała otrzymać państwo w Wersalu swoje, ale była za słaba dyplomatycznie i nie udało im się, tak, że myśmy wchłonęli, tak, że myśmy zabrali im tę ziemię, tak, że oni jakby dokonano rozbioru w Wersalu.
Do Zbrucza, tak?
Tak oni to sobie interpretują, a więc no bardzo sprytnie.
Znaczy w Rydze, bo to Wersal nie w Rydze.
Rydze, no ale tu chodzi o to, że no, Wersal nie dał im państwowości.
Tak, ale jeszcze mamy jedno zagadnienie prawne, jakby pani się tego...
Nie dał im państwowości.
Ale jeszcze jedno zagadnienie prawne, czyli określenie granic w czasie lat 90., kiedy nagle powstaje, no właśnie, Ukraina, tak naprawdę na bazie Sowieckiej Republiki ustalonej przez Stalina.
No. Tak, tak, tak.
I tam nie było, no konferencja pokojowa, nie było konferencji po II wojnie światowej, czyli to był akt Stalina, jak ma wyglądać Republika Sowiecka Białoruska, Republika Sowiecka Litewska, Republika Sowiecka Ukraińska.
Tak. On wytoczył, tak, tak.
I on ustalił granicę, nazwijmy umownie Curzona. Tak? Curzon co prawda, Curzon co prawda przewidywał też, jedna z linii Curzona przewidywała Lwów w Polsce, ale on tam sobie to trochę uprościł.
Curzona.
W każdym razie, no tu też jest dyskusyjna ta granica, ponieważ no, Ukraińcy mają, a my sięgniemy jeszcze dalej, sięgnijmy do historii, kiedy myśmy po prostu inkorporowali ziemię w 1569 ziemię, no, nazwijmy dzisiejszej niby Ukrainy, czyli kozackie, do Rzeczpospolitej, odrywając jej od Litwy, bo Ukraina przez długi czas wchodziła w skład Wielkiego Księstwa Litewskiego. I myśmy, można powiedzieć, że w jakimś sensie no, uwolnili Ukrainę od Litwy, ten akt Zygmunta Augusta 1569 roku, czyli Unia Lubelska, która jest unią, tak szczerze mówiąc, polsko-litewsko-ukraińską, ponieważ Rzeczpospolita inkorporuje, wchłania Ukrainę aż do Kijowa, bo to był ten akt o Kijowa. No i jeszcze Unia Hadziacka, później, 1658, kiedy proponowaliśmy Ukrainie w takim akcie, ale może do tego dojdzie, proponowaliśmy Unię Hadziacką wysupłanie tej części, nazwijmy to ukraińskiej, jako ten trójczłon.
Ale oni nigdy nie zgodzili się.
To znaczy, że Polska będzie się składała, w powstaniu styczniowym to widać, że Rzeczpospolita składa się z trzech elementów. Litwy, czyli Pogoni Litewskiej, Michała Archanioła kozackiej, bo to nie ukraińskiej, tylko kozackiej.
Tu polecam tą pracę, ale to tak nie było.
O właśnie, tutaj, tak. To zaraz pani skomentuje.
No właśnie.
No i polskiej. Ale tak czy owak stoi przed nami konferencja pokojowa za kilka godzin i stoi przed światem no, rozwiązanie tego konfliktu. Tak czy owak, tak? Oczywiście my uważamy, że jeżeli ta polityka będzie prowadzona, wojna dotrze do Polski i będzie wielka rzeź Polaków, tak? Mogą się odwrócić też sojusze, bo to się zdarzało w historii. No, na przykład ugoda pierejesławska, że Ukraińcy rzucili nam się w ramiona, ale zaraz później, wcześniej i później rzucili się w ramiona Rosjan. Czyli po ugodzie hadziackiej była ugoda pierejesławska, czyli właściwie aneksja Rosji i nagle z wielkiej miłości do Polaków, ale to naprawdę Wyhowski, jak ktoś naprawdę był hołd, przywiezienie tych ludzi, oni na Zamku Królewskim tu ślubowali, że po wsze czasy i tak dalej, i tak dalej. Czyli to, co robi Żeleński, który nie chce się udać do Polski, to jest pikuś wobec tego, co robili atamani kozaccy wtedy, Wichowski i reszta. I drodzy, ale 2 lata później, w 58, czyli w 59, rok później, już jest podpisana ugoda pierejesławska, czyli odrzucają ugodę hadziacką i przechodzą na stronę, to zwane, się nazywa w polityce wojennej, odwrócenie sojuszy.
Odwrócenie sojuszy, właśnie chciałam powiedzieć.
Odwrócili sojuszy, stali się antypolakami, z propolaków.
Odwrócenie, tak.
I to się może zdarzyć, że nagle się sprzymierzą z Rosją i pójdą na lachy, ponieważ Putin może im zaproponować, owszem, ja wam zabrałem trochę tego terenu, ale odzyskajcie sobie te tereny na Polsce na przykład, tak?
Znaczy, ja może tego tak bym nie widziała w tych kategoriach, bo zaraz do Rosji też dojdziemy.
No,
Ale tu już rzeczywiście się rozgaduję. Tu bym została przy współczesności, tylko poruszyłam właśnie tą sytuację pewnego niebezpieczeństwa wynikające właśnie z tych zaszłości. I tu trzeba wiedzieć, że byli Ukraińcy instrumentalnie wykorzystani, ale też musimy wiedzieć, że tak jak my nie jesteśmy jednorodni jako naród, Ukraińcy też nie. Nasze media tylko pokazują Zełenskiego i tą grupę hazarską, która rządzi.
hazarską, tak.
Natomiast to, co wybrzmiewa nawet i w czasie rzezi wołyńskiej, pierwszej i drugiej, bo ja nazywam pierwszą rzezią wołyńską ta, która się działa w czasie rewolucji październikowej. Świetnie o tym Kossak-Szczucka pisze w Pożodze, polecam Pożogę, bo wtedy jakby wymordowano dwory, tak? Wtedy dwory, tak? Bo w czasie Wołynia to byli chłopi.
A jeszcze wcześniej rabacja galicyjska jest, tak.
A to ja już mówię, to już jeszcze inne.
Jeszcze rzeź humańska
Tak, ale tu jakby mówimy o wieku XX, tak?
w XX, tak.
XX. Genialnie pisze o tym Kossak-Szczucka. Ona uciekła właściwie stamtąd, z niczym, tak? Bo oni mieli tam majątek. I ona opisuje, jak to były dwory niszczone przez Ukraińców i właśnie wtedy mordowali. Według tego samego klucza, który był potem na Wołyniu. Ale o co chodzi?
Czyli najpierw ich pozbawili elity, a potem już mordowali te doły.
Tak, ale polskie, bo tu etniczność, bo tam chodziło, że Polak, tak?
Polskie.
Status Polak.
Czyli może być tak, że Piaśnica i Zaspa są zalążkiem mordu.
Tak, tak. I tu chodzi o to, że tutaj był klucz jeden, jesteś Polak, to od razu podlegasz tym zasadom, tak, mordowania. I o co mi chodzi? Dzisiaj na Ukrainie władzę mają właśnie ci banderowcy. Przeciętny Ukrainiec wcale się nie identyfikuje z tym. I tu jest też ważne dotrzeć do tych Ukraińców, którzy są podporządkowani. I teraz ja sobie myślę tak, ponieważ w Kijowie były marsze kobiet, wdów, o czym żadna nasza telewizja nie powiedziała. Są ruchy takie, które sprzeciwiają się tej wojnie wśród samych Ukraińców. Rozmawiałam z Ukraińcami. Uciekają, nie chcą iść na wojnę, płacą straszne pieniądze. W tej chwili właśnie jak byłam w Krakowie na takiej...
Okaleczają się nawet.
A właśnie tak, i jest w prasie ukraińskiej taki ukryty kod. Lekarze się ogłaszają, że dokonują łamania palców, tak? Jakby to były takie komunikaty, zapłacisz, ja ci załatwię, że nie wezmą cię do wojska, tak? Więc jakby jest ruch antywojenny, który no, nigdzie nie wybrzmiewa, no bo wiadomo, u nas jest tylko ta jedna narracja, tak?
Ruch antywojenny.
Że my nie możemy też wszystkich Ukraińców do jednego wora wsypywać, bo to znaczy, że my jesteśmy ignorantami, co tam naprawdę się dzieje, tak? Czyli ci są zdegradowani, ci, którzy są antywojenni, tak? Oni są zmuszeni, Mikoły idą na wojnę, biedacy. Mało tego, też banderowcy wybierają tereny, z których wysyłają. I wyobraźcie sobie obwód Żytomierza, gdzie są korzenie polskie, idą na wojnę.
Polacy.
Oni wybierają też regionami, to też jest ważne. Ta diagnoza powinna być pogłębiona. My nie możemy tak traktować wszystkich tu Ukraińców, bo musimy mieć sojuszników wśród nich, tak? I ja myślę, że też apel do nich powinien być, tak? Żeby ich, jeżeli my ich podzielimy, powiemy, że my rozumiemy ich dramat, bo to jest milczący dramat tych Ukraińców pozytywnych, którzy chcieli normalnie żyć, normalnie pracować. Też może wielu z nich ma polskie korzenie, tak?
No bardzo dużo.
No część się odwołuje. Dlatego tutaj przesłanie powinno być to do tych Ukraińców, tak? Bo nasze władze będą promowały określoną, tak?
Czyli tych banderowców.
Tą hałaśliwą grupę. Ja widziałam na jakimś filmiku w internecie, teraz w Warszawie, jak był Biden, grupę wrzaskliwych Ukraińców z flagami, tak? Którzy występują przeciwko Polakom, tak? Tym, którzy są prowojenni, propokojowi, tak? Więc to było straszne. Na ulicach Warszawy właśnie takie grupki wzajemne się przepychały, tak? Więc to jest szalenie ważne, że musimy znać to, co dzieje się na Ukrainie, znać dobrze historię, w jaki sposób odbywała się rzeź wołyńska. O tym bardzo pięknie pisze Kulińska. Ten bochen chleba, który od wsi do wsi, prawda, noszono i tak dalej, jakby przymuszano daną wioskę, która strukturalnie była polsko-ukraińska, przymuszano ich do mordu na Polakach, prawda? A więc to wszystko trzeba wiedzieć, tak? Że jeżeli oni będą widzieli w nas sojuszników, to my wspólnie możemy jednak przerwać to szaleństwo, które się dzieje, tak?
To szaleństwo wojenne.
To jest no, szalenie ważne. I chciałabym też tu się odwołać, może to tak prowokacyjnie, do orędzia Putina. Nie wiem, czy Państwo słyszeli, jest w internecie, na stronie Dakowskiego, ja może wejdę do oryginału. Pod jakimi hasłami, bo to jest ważne, czy Putin ma poparcie w Rosji wśród swoich obywateli. I teraz, proszę Państwa, no niestety przy takim tekście, przyznam szczerze, ja nie mogę tutaj Putinowi zarzucić, że on mówi nieprawdę. Bo on mówi o kulturze Zachodu, o LGBT, tak, o rozbiciu rodziny.
Tak.
On odwołuje się do tradycji chrześcijańskich i on wręcz, on tu pisze o tym, tak?
Surogacja i te inne rzeczy.
Na przykład zacytuję, tak? On na przykład pisze tak. Od 2014 roku Donbas walczy o prawo do życia na swojej ziemi, posługiwania się ojczystym językiem. Walczył i nigdy nie poddał podczas blokady ciągłych ostrzałów jawnej nienawiści kijowskiego reżimu. Mieli nadzieję i czekali, że Rosja przyjdzie im z pomocą. I teraz dalej tu jest tak. Jest przerażająca metoda oszustwa Zachodu, że Zachód zachowywali się tak bezwstydnie i obłudnie przy niszczeniu Jugosławii, Iraku, Libii, Syrii. A więc tu podaje właśnie tę agresję. Dalej tu mówi o Radzie Bezpieczeństwa, która w sprawie Donbasu nie zajęła stanowiska, jak Donbas był niszczony.
Przez Ukraińców.
Donbas, no to przez Ukraińców oczywiście.
Wcześniej, tak.
Tak, no to 2014 była wojna. Tutaj dalej właśnie bardzo długie to wystąpienie i powiem szczerze, no trudno mu nie przyznać racji, że to jest wojna cywilizacyjna, tak? Przynajmniej tymi argumentami tutaj Putin się posługuje, tak?
Czyli on jakby chroni tą mniejszość, większość rosyjską na tych ziemiach. W jakimś sensie to jest...
Ale jedno, ale też i cywilizację. Cywilizację, bo on tu mówi o LGBT, że Zachód, ten zgniły Zachód, tak, co nam chce narzucić, tak?
Jaka cywilizacja? Jaką cywilizację? Oni nie chcą tej cywilizacji.
Znaczy, zachód Europy, to trzeba wyraźnie powiedzieć, Iwanko, ja bym to powiedział, jest na pewno kontrolowany przez Chazarię. Tak i Ameryka jest kontrolowana przez Chazarię. I teraz musimy powiedzieć, i tutaj podziękuję marszałkowi, który w Rykach, to był 8 lipiec 2000 bodajże 19 rok, może 18, w którym w miejscu Kościoła Świętego Jakuba, gdzie są tylko fundamenty, myśmy poświęcili między innymi Rosję Niepokalanemu Sercu Maryi. Myśmy chyba jako pierwsi to zrobili. Później to zrobił dopiero rok później Franciszek. Ale jakby nie przypisujemy sobie praw do sukcesu z tego wynikających, bo mamy wrażenie, że po tym diktum, czyli po tym poświęceniu Rosji Niepokalanemu Sercu Maryi, co wynikało z przesłania fatimskiego, no my oczywiście nie rozumieliśmy, dlaczego to do końca mamy tak robić, ale skoro Fatima, Matka Boża prosiła Fatimie, to zrobiliśmy. Poświęćcie Rosję Niepokalanemu Sercu. Mieli to zrobić biskupi. Ale skoro biskupi tego nie zrobili, polscy i inni, no to jako król taki, byśmy powiedzieli, odpowiedzialny za zachowanie biskupów, myśmy to zrobili. Można znaleźć to w internecie. I nagle się zmieniło, tak, że Rosja jakby walczy o to, co pani powiedziała, o wartości no, chrześcijańskie, tak?
Przeczytam, ale przeczytam.
Bardzo proszę.
Ale oto, co chciałbym im powiedzieć, cytuję Putina. Spójrzcie na Pismo Święte i główne księgi innych religii świata. Mówią one o wszystkim. O Jezus. Moment, mi zgasło. Mówią one o wszystkim, w tym o tym, że rodzina to związek mężczyzny i kobiety. Ale te święte teksty są też kwestionowane, tak? Bo on tu mówi, że podobno Kościół anglikański planuje właśnie zbadać pomysł Boga neutralnego płciowo. Cóż tu dużo mówić. Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Tak więc tutaj jest odwołanie, to są słowa Putina, więc ja po prostu cytuję z orędzia, tak? On tutaj stawia siebie jako obrońcę cywilizacji chrześcijańskiej, tak? Bo Kościół
Święta Ruś przeciwko Chazarii. Była taka książka.
Tak, tak.
Pamiętacie? Święta...
Więc ponieważ odrodzenie prawosławia nastąpiło w Rosji, ja to widziałam, obserwowałam na każdym osiedlu cerkiewka, to jest niewyobrażalne, o tym nikt u nas nie mówi, ale tak wygląda Moskwa i tak wyglądają miasta rosyjskie. To są maleńkie takie, małe. I tego jest pełno, tak? Czyli możemy powiedzieć, że to jest taki zlaicyzowany, tak, Kościół, ale jest ta próba, tak, że jednak do religii się odwołują i władze rządowe też się odwołują do prawosławia, tak?
No tak.
Jest ten sojusz ołtarza w tej chwili i tronu, tak?
Stronę.
Więc Więc tutaj mówię, no to orędzie jakby przeczytać, no to trudno nie zgodzić się, tak, że jest to wojna cywilizacyjna w kontekście LGBT, w kontekście tego, co się dzieje. Jest wojna z nazizmem, bo tu też Putin mówi o jakie mają te formacje na Ukrainie, jakie wzory i on tutaj dokładnie podaje nazwy tych jednostek ukraińskich, insygnia mają nazistowskie, podaje Totenkopf, czaszka, dywizję Das Reich, nawet tu podaje o całkiem niedawno Brygada Sił Zbrojnych Ukrainy została nazwana Edelweiss po nazistowskiej dywizji, której personel zajmował się deportacją Żydów, rozstrzeliwaniem itd., itd. Więc no, to jest cytat z Putina, który był właśnie te orędzie wygłoszone, kiedy Biden był w Polsce. I to jest...
No ale co nam tu Biden przywozi? On na bestii przyjeżdża i co nam promuje?
No więc
Myśmy się mogli Polaków zapytać i samego Bidena. Panie Biden, zwracamy się tutaj do pana. Jaką ideologię pan reprezentuje? Według nas reprezentuje pan ideologię LGTB, aborcja, ideologia śmierci i tą bestią to przywiózł tą ideologię libertarianizmu, prawda, rób ta co chce ta, no po prostu globalizmu, tak? To są te ideologie.
zmiana płci przecież to jest...
Jeszcze w Stanach Zjednoczonych jest świątynia szatana.
No właśnie, święty.
Ale jeszcze co, słuchajcie, właśnie wczoraj
No co może przywieźć na bestii? No bestię, tak?
Jeszcze.
Szatana, pomocnik szatana.
spotkałam kolegę, który jest taki proamerykański, ja mówię, no fajnie, ale przecież na ambasadzie amerykańskiej Stanów Zjednoczonych wisi flaga LGBT, słuchajcie.
Ile jeszcze minut, Iwanko? No tak, no właśnie mówię, co on nam tu przywozi?
No jeżeli my no, mamy wiązać się, to ma być nasz sojusznik i obok flagi amerykańskiej wisi flaga LGBT w Warszawie. No widać, to idzie się obok ambasady. No to już jest chyba takim jednoznaczne.
Jednoznacznie.
Tutaj nawet nie potrzeba komentarza, tak?
Czy Polakom
Jakie treści ta ambasada niesie?
No i teraz czy Polacy, gdyby nie byli rządzeni przez
No.
zatracili instynkt już rozeznania dobrego?
Hazar, gdyby Polacy nie byli, no, może nie tyle instynkt, może my mamy instynkt samozachowawczy, będziemy jeszcze o tym mówić, bo polityczny będziemy o tym mówić, ale mamy wrażenie, słuchajcie, bo będziemy w tej, może chyba czwarta część, będziemy powoli konkludować.
Politycy.
Ja proponuję wystosować, żebyście wiedzieli, jaki jest cel też. Apele do Rosji, apel do Ukrainy, apel do Stanów Zjednoczonych, apel do Unii Europejskiej czy do Niemiec, apel do Izraela i tak dalej. Możemy te apele jakby już wypowiadać powoli, bo pani słusznie zauważyła, trzeba zgłosić apel do Ukraińców i do tych dwóch Ukraińców, do nazistów, czyli do banderowców, czyli przeproście, upadnijcie, przeproście Boga i nas. I możecie liczyć na po prostu na to, że dojdzie do jakiejś konferencji pokojowej, a jeżeli nie, to spotka was kara Boża na pewno. No ale apel też do tych Ukraińców, co pani powiedziała, tych Ukraińców świadomych, że są pod okupacją, tak jak my, żeby wytrwali, żeby liczyli, że jest siła w Polsce, która królewska, która o nich myśli, dba i że o wszystkim zdecyduje jednak Bóg, tak?
Mhm.
Nie ludzie, tylko Bóg.
Biden robi swoje, Putin robi swoje, Chińczycy robią swoje, na końcu i tak wygra Bóg, bo bramy piekielnego nie przemogą. Chodzi o to, żeby przetrwać, żeby przeżyć i żeby była jakaś siła, która no, potrafi temu szaleństwu, złu, zła przeciwstawić się. Bo Biden przyjechał jako przedstawiciel świata, no mówi się, że Stany Zjednoczone to wielki szatan, Izrael to mały szatan. Ja myślę, że nie ma tu przesady. Musimy w tych kategoriach to operować. Jest to walka pomocników szatana na świecie, czyli Stanów Zjednoczonych, Izraela i tej Hazarii w Polsce i na Ukrainie, która chce pokonać no, Rosję rozumianą, to co pani powiedziała, ale jeszcze no, tą sowiecką, tak, która się trochę zmieniła. Nie będziemy tutaj apoteozy Rosji robić, bo my się tej trochę obawiamy, ale w tej walce, gdzie walczy, no, w najlepszym przypadku szatan z szatanem, a w najgorszym, czy w najgorszym szatan z szatanem, a w najlepszym to walczy szatan z nawróconym, powiedzmy, państwem, tak, które nawróciło się poprzez ten poświęcenie Rosji Niepokalanej w sercu Maryi, no to my zachowujemy się bardzo dziwnie, tak, my w znaczeniu ci, co nami rządzą, tak, bo próbują wmówić Polakom, że trzymanie z Amerykanami pod flagą LGTB i trzymanie z banderowską Ukrainą coś dobrego nam to da.
Oczywiście nie o to chodzi. Nie o to chodzi. Dokładnie.
No jest to jakaś paranoja, tak?
Aberracja pełna.
Jakaś paranoja, prosimy. Powoli, jakbyście, ile zostało jeszcze, Iwonko, to skończmy teraz tą część.
No.